Nie bójmy się tego słowa, lider Dzików Warszawa, bo w kluczowych momentach brałeś na siebie odpowiedzialność i udawało się.
No tak, udawało się, wygraliśmy ten mecz. Jestem naprawdę zadowolony, myślę, że cały zespół nasz jest zadowolony, bo można powiedzieć, że nie dojechaliśmy po prostu na ten mecz, chociaż graliśmy u siebie, ale naprawdę pokazaliśmy charakter, pokazaliśmy wolę walki, no i udało się wygrać ten mecz po dogrywce.
Efektowna była przede wszystkim twoja akcja czteropunktowa. Czy kiedy zbierałeś się do rzutu, to czułeś, że tak to się skończy?
Zawsze tak czuję. Zawsze tak czuję, mam nadzieję, że tak cały czas będzie, ale no nie sądziłem, że mnie sfauluje. Chciałem po prostu trafić do kosza, udało się trafić z faulem, także co dodać, nic ująć, nic dodać.
Miałeś problemy z rzutami wolnymi w tym sezonie, ale w tym kluczowym momencie w dogrywce udało się oba trafić. Co ty na to?
Mam dalej problemy, miałem, bo ta skuteczność osobistych jest, można powiedzieć, że fatalna, ale cały czas nad tym pracuję, także krok po kroku będzie coraz lepiej, tak jak pokazałem w końcówce, że te osobiste naprawdę były na wagę złota i udało mi się je trafić.
Super, gratuluję, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo za tę rozmowę.